Witajcie, my jesteśmy w przededniu wylotu na naszą następną eskapadę. Dzisiaj jest piątek, w poniedziałek z Warszawy wylatujemy, też później o tym trochę więcej powiem. Natomiast akurat w ten weekend tuż przed wylotem Edyta ma kolejne warsztaty zielarskie. Już tam w którymś filmie Wam wspominałem, że Edyta od dłuższego czasu kształci się w tym kierunku zielarstwa, robienia jakichś mydeł, szamponów, ale też takich stricte zdrowotnych rzeczy, jeżeli chodzi o zielarstwo. Natomiast ja zawsze wykorzystuję taki moment, jak ona jedzie na warsztaty, jadę razem z nią i po prostu w tym czasie, kiedy ona jest na warsztatach, ja montuję zaległe filmy po to, żeby one w miarę na bieżąco ukazywały się na kanale. Ale chciałem Wam dzisiaj pokazać to miejsce, bo rzadko kiedy zdarza się, że te warsztaty są w takich wyjątkowych miejscach. Te warsztaty w Osieku, które już widzieliście, były w takim miejscu fajnym i takim klimatycznym. Natomiast dzisiaj trafiliśmy do Starego Pałacu w Bukówku pod Koszalinem. Miejsce magiczne, takie wyjątkowe. Mieszkamy w jednym z pokoi w tym pałacu. Tu będą te warsztaty przez poniedziałek, sobota, piątek, sobota, niedziela, więc 3 dni. Jeżeli warunki pogodowe pozwolą, no bo mamy prawie połowę października, to postaram Wam się zgrać z drona okolice tego pałacu i pokazać Wam, jak to wygląda. Natomiast jeżeli nie będę za bardzo przeszkadzał w tych warsztatach, to postaram się też porozmawiać z właścicielką tego pałacu i trochę Wam tego pałacu pokażę.
Papricanos.
Life is a journey.
Budowa tego pałacu została ukończona w 1873 lub 5 roku, bo dwie daty występują. Został wybudowany dla rodziny Heydebrecków. Oni mieli tutaj posiadłość ziemską i byli do II wojny światowej. W parku stoi pomnik poświęcony mężczyznom z tej rodziny, którzy zginęli w I wojnie światowej. Trafił pan tam już?
Tutaj? Z tamtej strony?
Tak.
No to za chwilę pewnie trafię.
Mhm. Taki kamień. Jest tam 7 imion, bo nazwisko zawsze to samo i są daty śmierci. Dwóch chyba czy trzech zginęło na początku wojny w 14 roku, a potem już od 17 reszta. Parę lat temu jeszcze syn ostatnich właścicieli przyjechał tutaj, zadbał o to, żeby ten pomnik odświeżyć, żeby tam litery poprawić, napisy i postawić, bo w latach 60. chyba został przewrócony, bo tam skarbów szukali pod nim, czy tam Niemcy czegoś nie zakopali.
A jeśli chodzi o takie historie powojenne, to znam taką historię, że stacjonowały tu wojska radzieckie. Jak przyszły w czasie wojny, to szukali skarbów oczywiście, pikami kłuli ziemię, szukali, czy gdzieś jest coś zakopane. I w końcu w piwnicy, jak brali prysznic, tylko nie mogli dojść w którym miejscu. I tak się woda lała i lała i lała, to wypłukała ścianę świeżo zamurowaną, bo tam rzeczywiście były zamurowane srebra rodowe Heydebrecków. I oni te srebra wtedy sprzedali takiej sklepowej tutejszej, ona je do Warszawy wywiozła, sprzedała. Ja sobie zawsze żartuję, że pewnie sobie kolejny tam pół litra spirytusu czy coś kupili za te srebra. I opowiadał mi tę historię taki pan, który grywał tutaj na zabawach dla Rosjan. I mówił mi, że też ma jeden tam jakiś widelczyk czy coś z tej kolekcji. I przyjechał kiedyś Niemiec, który mieszkał w sąsiednim domu i też tę historię z drugiej niemieckiej strony też poznaliśmy, także takie coś się zdarzyło. No i potem stacjonowały wojska radzieckie przez 2 lata. Kiedyś do nas trafił pan, którego ojciec, a może dziadek, chyba ojciec, przyjechał tutaj pierwszym transportem, z transportem prostytutek z Łodzi. Pojechały same kobiety i tak stwierdziły, że przyda się facet, który mówi po niemiecku i po rosyjsku. I on potem pośredniczył w różnych rozmowach tutaj między Niemcami, Rosjanami i Polakami. I tak się starał, żeby tłumaczyć ruskim, żeby wszystkiego nie niszczyli, a oni tak się oburzali, że a dlaczego nie niszczyć, jak to niemieckie. No to było tak i potem był tutaj hufiec Służba Polsce. Wie pan, co to było?
Mhm. Wiem, to moja babcia służyła.
No to... A tak, bo często młodzi ludzie już teraz nie wiedzą, a właśnie to był żeński hufiec Służba Polsce. Ale nie wiem, gdzie one pracowały. Musiały gdzieś chyba pracować. To było tak, nie wiem do którego roku, bo od lat 60. była szkoła. W 60 roku budynek został wyremontowany na szkołę. Jeśli chodzi o zniszczenia, to podobno w tej części w dachu była dziura wielka od pocisku i dlatego zmieniono pokrycie, bo był kryty łupkiem. A łupek to była rzecz zupełnie wtedy nieosiągalna, więc miała być blacha chyba, ale zabrakło i położyli eternit. Dopiero my tutaj zamieniliśmy na blachodachówkę. Na łupek nie było nas stać, nawet nie próbowaliśmy łupkiem. Poza tym już by nie wytrzymały tego obciążenia.
Konstrukcyjnie.
Nie tak, konstrukcja, bo jednak to ciężkie jest. Także dachówka też by była za ciężka. Także pokryliśmy blachodachówką. No a my trafiliśmy tutaj w roku 88. Szukaliśmy pracy z mieszkaniem jako nauczyciele. Trafiliśmy tutaj i w 89 roku pękła nam opona od malucha i dwie nasze pensje nauczycielskie nie starczały na jedną oponę. I wtedy mąż się zaczął zastanawiać, gdzie tu szukać pieniędzy. I bawił się z dziećmi klockami na podłodze i doszedł do wniosku, że mógłby robić takie klocki. Robił te klocki, jakieś lampki nocne i mieszkaliśmy na górze w dwóch bardzo dużych pokojach, ale tylko dwóch. I mieliśmy troje dzieci. Ja cały czas go prosiłam, żeby zrobił łóżko piętrowe dla tych dzieci naszych. Zrobił dwa, jedno wstawił do dzieci, drugie zawiózł do sklepu i następnego dnia już było sprzedane, bo to były takie czasy. No to zrobił 4. A potem zrobił 8 i doszedł do 120 chyba miesięcznie, do 27 pracowników i Zaczął robić wszystkie inne meble, bo wszystkie meble sosnowe, które są w tym domu, to są zrobione przez mego męża. Także tak tutaj trafiliśmy do pracy z mieszkaniem, z maluchem, a potem się tak rozwinęło, jak pan widzi. I jak szkoła była likwidowana, bo tu od 60 roku była szkoła, no to myśmy stwierdzili, że nie chcemy się stąd wyprowadzać. Mieliśmy mieszkanie na górze, były 3 rodziny nauczycielskie. Jedna rodzina się wyprowadziła i to był ten warunek, który był nam potrzebny, żebyśmy mogli zostać, bo z tamtymi ludźmi byśmy się raczej nie dogadali. Zostały 2 rodziny i do spółki to kupiliśmy, ale że nasi sąsiedzi uważali, że nie potrzebują połowy i że ich nie stać, to myśmy wzięli 79%, a oni 21%. No i na początku to w ogóle nie prowadziliśmy takiej działalności. Mój mąż produkował te meble. Ja już skończyłam pracę w szkole wtedy, bo ja już wcześniej to z telefonem komórkowym przy uchu przyjmowałam zamówienie, załatwiałam jego sprawy. Tak to by wyglądało. Poza tym musiałabym wtedy pracować w szkole w sąsiedniej miejscowości i tam już była polonistka i miałabym jakieś godziny rano, jakieś po południu i może świetlicę. Także zostałam tutaj. No i wtedy, potem już z czasem ta produkcja mebli przestała być opłacalna, bo te Iski, tam Ikea i to wszystko, do tej pory ludzie przyjeżdżają i mówią, że wciąż mają nasze meble i że nie ma takich solidnych.
Wszystko to co tanie i sezonowe.
Ja mówię, no i dlatego jeszcze macie, nie kupiliście nowych, także przestaliśmy te meble produkować. Ale jak ludzie do nas przyjeżdżali kupować meble, to się zachwycali i pytali, czy nie można u nas zrobić imprezy albo wynająć pokoju. I kiedyś mój mąż kupił nie meble, tylko maszyny stolarskie z firmy Felder z Austrii. Przyjechał tu przedstawiciel handlowy w sprawie tych maszyn i też tak się, co to jest? I chciał wiedzieć, tam opowiadaliśmy historię. Za pół roku zadzwonił i zapytał, czy może przyjechać do nas na urlop. Mówimy, że ale my nie mamy pokoi. No przecież mamy tyle takich dużych, to jakikolwiek. No dobrze. Mieliśmy wtedy taki pokój chyba 50-metrowy, teraz już jest. Pan mieszka w którym?
W czwórce.
No właśnie, to czwórka z piątką to był jeden pokój i w tym pokoju mieszkał nasz syn i nawet miał stół ping-pongowy w środku. I ci goście przyjechali, ja się dogadałam z synem, z Krzyśkiem, że on zwalnia pokój, połowę pieniędzy dostaje, oni w tym pokoju mieszkali. I to było tak w okolicach 15 sierpnia i mieliśmy mnóstwo prywatnych gości też i wieczorem się wszyscy tu zbierali przy tym stole, każdy przynosił butelkę i to był taki początek. Ja się śmiałam do tych ludzi, że kiedyś na pierwszej stronie kroniki ich tam wpiszę, jak będę miała. No kronikę mam, ale już nie wpisałam. Oni byli pierwszymi płacącymi gośćmi. Nawet mi było tak dziwnie, bo tak siedzieliśmy razem przy stole i brać pieniądze. Ale od tego się zaczęło. No i potem zaczęli przyjeżdżać ludzie. Jak zrobiliśmy stronę internetową, to natychmiast tego samego dnia mieliśmy jakichś tam chętnych. I jedni z tych chętnych z Krakowa to przyjeżdżają do nas dotychczas, a to 17 lat temu było. I oni rokrocznie do nas przyjeżdżają i tak to się potem rozkręciło, że mamy mnóstwo. Pani Ruta u nas w tym roku jest chyba 7. raz.
I mamy takie stałe imprezy jak spływy kajakowe, to taki portret, który wisi, nie wiem, czy pan zwrócił uwagę, taki dziwny, bo to jest niby taki portret koronacyjny króla Stanisława Augusta, twarz ma kogoś innego zupełnie, a w ręku trzyma wiosło.
Mhm.
To jest portret kajakarza, który pływał w jednym kajaku z Olkiem Dobą, pewnie pan zna takie nazwisko.
Mhm. To z Trzebieży, to akurat z naszych regionów, tak.
Tak, no właśnie. Tak, i pływał w jednym kajaku, jeszcze mówili o sobie, że jeden głuchy, a drugi ślepy, bo Olek już wtedy nie dosłyszał, a on był zupełnie niewidomy. I on pewnego razu popełnił samobójstwo, ten, którego twarz jest na tym portrecie. I w rocznicę jego śmierci jego przyjaciele się u nas spotykają i organizują spływy. Tak około 100 osób przyjeżdża, bo to są tacy ludzie, że oni mogą spać w 6, w 8 w jednym pokoju, my tylko dzielimy, a to tam Szczecin, tam Gdańsk, a tam jeszcze ktoś inny. I oni właśnie przyjeżdżają i w 10. rocznicę tych spływów przywieźli ten portret na pamiątkę. Mamy takie święto troci łososia, choć nie wiem, czy troci łososie się cieszą, że ich wędkarze łowią.
Mhm.
To jest też cykliczne. No i jeszcze inne takie spływy kajakowe, no i zlot starych samochodów, zawsze 15 sierpnia.
No to widziałem na zdjęciach, no.
Tak, zawsze 15 sierpnia, to już też. A jeszcze teraz wyszła taka fajna historia, że syn organizator zakochał się w naszej pracownicy i teraz już dzisiaj też będzie się śmiejemy, że już teraz <laughs> będą zawsze przyjeżdżać do Bukówka. No to się dogrzebał do ostatnich warstw na tych drzwiach na przykład i na suficie to było wszystko pomalowane na złoto z seledynem, ale myśmy nie chcieli takiego stylu, bo to trochę tak nie przystaje do współczesności, taki brąz praktyczniejszy.
Mhm.
Także tak zrobiliśmy. Najciekawszy jest sufit tam na sali balowej i on jest, te belki grube są autentyczne, natomiast to wypełnienie to jest modrzewiowe przez mego męża zrobione, bo było sosnowe i w byle jakim stanie, bo tam gdzieś ciekło. Poza tym było przeznaczone pod farbę, więc takie też sękate z dziurami, to trzeba było wymienić.
Mhm.
I on pod tym sufitem to pół roku spędził, właściwie prawie sam. I to tak wyszło, że moja siostrzenica w Niemczech wychodziła za mąż za Niemca, chciała jakieś fajne i niedrogie miejsce i zaproponowaliśmy, że może u nas zrobić wesele. Wtedy mąż remontował tę salę i ostatnia warstwa lakieru na podłodze to jeszcze on z tym panem młodym kładli przed dzień wesela. Także tak. I wtedy zaczęliśmy taki weselny biznes, że tak powiem. Wiele wesel się odbywało. No to chyba tak. Tu jest jeszcze bardzo piękne drzewo, które teraz nie oddaje swojej urody, bo jest zielone, ale to jest buk czerwony. I on na wiosnę jest intensywnie czerwony, potem tak zielenieje i za chwilę się zrobi rudy, też będzie się tak odbijał kolorem.
Mhm.
To oczywiście drzewo pomnikowe, to jest więcej pomnikowych. I akacja jest pomnikowa.
To już zwróciłem uwagę, tam byliśmy w lesie przy tych ulach, no to tam też sporo tych drzew takich.
Tak, tak, tak. No. Także to są pomnikowe takie, nie mają tabliczek, bo nikt tam nie przybił i... Ale jakby był pan pod bukiem, on tam robi wrażenie. Tam już się odbyło się kilka wesel i śluby się odbywały pod tym bukiem.
Mhm. Czyli widziałem też na stronie na Facebooku, ostatni post jest właśnie o tym buku.
Tak, aha, tak. No. I taka to jest historia. Także przyjechaliśmy.
I never really know what's going On. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
No i cóż, ten film kończymy w tym miejscu, w którym go zaczynaliśmy, czyli na moim wygodnym fotelu w naszym pokoju. Ten weekend dobiega końca. My już jutro lecimy na kolejną podróż w zupełnie innym klimacie. Dajcie znać, czy podobają Wam się tego typu miejsca. Niekoniecznie to są takie miejsca z katalogów turystycznych, natomiast bardzo klimatyczne, takie mające duszę i czuć ten powiew historii w tym wszystkim. No i tu w Bukówku, oprócz tego wszystkiego, o czym Wam mówiłem, jest jeszcze przepyszne lokalne jedzenie. Dajcie nam lajka, dajcie suba i napiszcie coś w komentarzu, bo wtedy YouTube dużo bardziej nas lubi i nas promuje. I cóż, do zobaczenia w kolejnym filmie, a ten już będzie w zupełnie innej scenerii. Hej!
Yeah, this is the life. Said this is the life. Let all the drama go, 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 go.
Here we go, here we go, Shine like a diamond, you so fine. All my life, I'ma make you all mine.